Podwarszawska miejscowość Błonie, to właśnie tutaj postanowili osiedlić się Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości, oraz jego żona, posłanka Koalicji Obywatelskiej Kinga Gajewska. Nie byłoby nic w tym szokującego, gdyby nie fakt, że małżeństwo pobiera łącznie prawie 8 tysięcy złotych od kancelarii Sejmu. Warto wspomnieć, że taki dodatek mieszkaniowy przysługuje każdemu posłowi, który nie mieszka w Warszawie. Jest to 4000 złotych na głowę. Tutaj małżeństwo ten dodatek pobiera wspólnie, jest to prawie 8 tysięcy złotych i te pieniądze są przeznaczane na wynajem mieszkania na warszawskim Powiślu. Para polityków argumentuje to faktem, że dom jest jeszcze w budowie, a z kolei na Powiślu znajduje się przedszkole oraz żłobek, do którego mogą uczęszczać ich dzieci. Sprawa wydaje się o tyle szokująca, że Błonie znajdują się w odległości zaledwie pół godziny od Warszawy. Co ciekawe, na stacji Błonie Rokitno znajduje się specjalny parking dla osób z okolicy, aby móc podjechać tam autem, zostawić je, wsiąść do pociągu i dojechać w ciągu pół godziny na stację Warszawa Śródmieście.